Witam Was serdecznie, chwała Bogu, następnie chcę Was pobłogosławić w imieniu naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Witam Was na kanale Jahwe Pamięta. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na, na pewien jeden temat, który w końcu dostałem od Pana, żeby porozmawiać na sercu, to dostałem, bo ja mówiłem, że nie nagrywam nic od siebie, nie mam zamiaru nagrywać niczego od siebie i dlatego dzisiaj chcę poruszyć jeden temat, a, na, a mianowicie temat małżeństw, jak to wygląda w Biblii, biblijnie i tego, jak mi Bóg dał na sercu poprzez swego ducha, jak to wygląda. I tak więc ja sobie tutaj przygotowałem oczywiście małą ściągę <clears throat> do tego wszystkiego ze Słowa Bożego. I jak wiecie, gdy studiujemy Biblię, możemy przeczytać dokładnie o trzech kategoriach małżeństw. Małżeństwa ludzi nienarodzonych z wody i z ducha, małżeństwa ludzi nowonarodzonych z wody i z ducha i małżeństwa mieszane, czyli małżeństwa y, osoby nowonarodzonej i osoby niewierzącej. I można taki podział można znaleźć w tekstach biblijnych, choćby jak w piątej Mojżeszowej dwadzieścia cztery jeden, Mateusza pięć trzydzieści jeden, Mateusza dziewiętnaście jeden i w pierwszym Koryntian siedem osiem. I to można tam znaleźć sobie na spokojnie i o tym też się dowiedzieć. Jak wiecie, małżeństwa, jak są ludzie yy, nienarodzeni z wody i z ducha, poganie tak zwani, yy, dla nich to jest obojętne, czy oni się rozchodzą, czy schodzą i yy, nie przekonamy też takich ludzi do tego, żeby byli cały czas jednym ciałem po małżeństwie. I na przykład jak jest opisane, że małżeństwa ludzi nieodrodzonych oparte są na instytucji również yy, upadłej ludzkości, nie opartej na początkowym planie, prawda? Boga względem mężczyzny i kobiety. I one, te instytucje, charakteryzują się również tym, że dopuszczają wielożeństwo i rozwód i powtórne małżeństwo, tak? Ale małżeństwa takie są potrzebne, nie oszukujmy się. Bóg do nich zachęca w księgach mądrościowych Pisma Świętego i tak to właśnie wygląda. Reguluje i chroni w swym prawie. Nie łączy jednak małżonków dozgonnie, a raczej pozostawia miejsce na rozwód i powtórne małżeństwo. I my jako eklezja powinniśmy stosować względem takich małżeństw miarę prawa wyrażoną oczywiście w piątej Mojżesza dwadzieścia cztery jeden. I potwierdza na przykład to pierwszy do Tymoteusza jeden przez osiem, jak jest napisane: wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli ktoś je właściwie stosuje. Rozumiemy, że prawo nie jest ustanowione dla sprawiedliwego, ale dla nieprawych i nieposłusznych, dla bezbożnych i grzeszników, dla niegodziwych i nieczystych, dla ojcobójców, matkobójców i morderców, dla rozpustników, mężczyzn współżyjących ze sobą, handlarzy ludźmi, dla kłamców, krzywoprzysięzców i dla wszystkiego, co jest przeciwne zdrowej nauce, zgodnie z chwalebną Ewangelią błogosławionego Boga, którą mi powierzono. No i tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o małżeństwa ludzi nienarodzonych z wody i z ducha. I pamiętajmy też, że w Słowie Bożym w Nowym Testamencie mamy taki, na przykład w pierwszym, w, w Ewangelii Marka dziesięć dwa możemy przeczytać: i przystąpiwszy faryzeusze, pytali go kusząc, czy wolno mężowi rozwieść się z żoną? A on odpowiadając rzekł im, co wam nakazał Mojżesz? Oni na to: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić ją. A Jezus im rzekł, z powodu zatwardziałości serca waszego napisał wam to przykazanie. Ale od początku stworzenia uczynił ich Bóg mężczyzną i kobietą. Dlatego opuści człowiek ojca swego oraz matkę i połączy się z żoną swoją. I będą ci dwoje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłącza. A w domu pytali go uczniowie znowu o to samo i rzekł im: ktokolwiek by rozwiódł się z żoną swoją i poślubił inną, popełnia wobec niej cudzołóstwo. A jeśli by sama rozwiodła się z mężem swoim i poślubiła innego, dopuszcza się cudzołóstwa. I tak się zastanówmy, do kogo te słowa są skierowane od Pana Jezusa, naszego Boga wspaniałego. Oczywiście ta wypowiedź dotyczy małżeństw i, ro- i rozwodu, odnosi się tylko do ludzi wierzących, narodzonych na nowo z wody i z ducha, dla których świat jest ukrzyżowany, a oni dla świata, prawda? Bo ja przeczytałem prędzej tamto, co było z pierwszego Tymoteusza jeden osiemnaście, tak jak było z tym właśnie, do, to się tyczyło do małżeństw nienarodzonych z wody i z ducha. No bo jak mówiłem, co my powiemy takim ludziom, to jeżeli ktoś się rozwiedzie, nie jest osobą wierzącą, jest jakiś ateistą, to jest normalne, że będzie się rozwodzić i będzie wchodził w wielożeństwo lub i tak dalej, i tak to będzie wyglądało, prawda? I, a tutaj ewidentnie słowa naszego Pana Boga Jezusa Chrystusa są skierowane do osób wierzących, narodzonych na nowo z wody i z ducha. I jest tylko jeden wyjątek w tych słowach właśnie do osób nowonarodzonych. Ten wyjątek jest z Mateusza, można przeczytać, ja wam przeczytam Mateusza pięć, dwadzieścia siedem. Słyszeliście, że powiedziano, nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie lep- i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. I tutaj zobaczcie, tutaj jest też ogólnie rozszerzenie, dopełnienie, wypełnienie szóstego przykazania. Nie cudzołóż oczywiście, prawda? Tak samo jak jest powiedziane na temat tego, że jak jesteśmy w związku małżeńskim i związani w jednym ciałem jednego ducha, żeby nie cudzołożyć, bo jeżeli patrzysz już na pożądliwie na kobietę i dopuszczasz się właśnie cudzołóstwa i lepiej jest, to jest duchowe, to są słowa, wyciągnąć sobie, wydłubać jedno oko, niż wejść takim, niż wejść całym do piekła, rozumiecie, o co chodzi w tej sprawie. Ale w każdym bądź razie nie o to mi chodzi. Chodzi tutaj, powiedziano jest, jeśli kto chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. No i tutaj jest ewidentnie do osób nienarodzonych z wody i z ducha. A Pan Jezus mówi, a ja wam powiadam, i się znowu zwraca do osób narodzonych z wody i z ducha. Każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu. I jest tutaj właśnie nierząd. I Jezus robi ten jeden Pan Jezus. Nie Jezus, bo źle się wyrażam, Jezus nie jest naszym kolegą, jest to nasz Pan Bóg wspaniały, Zbawiciel Jezus Chrystus. Robi jeden wyjątek nasz Pan kochany. Zezwala na rozwód i powtórne małżeństwo tam, gdzie w grę wchodzi nierząd, wszeteczeństwo. A czym jest słowo wszeteczeństwo? Jest przekładem greckiego słowa porneia. Można je również tłumaczyć z takimi słowami jak nierząd, prostytucja, rozpusta, cudzołóstwo, perwersje seksualne, wszelki rodzaj pozamałżeńskich, nienaturalnych lub wynaturzonych stosunków płciowych. No to czyli widzicie, jeżeli ktoś, jesteście w związku małżeńskim, którego wam Bóg pobłogosławił, na ten temat też się później wypowiem, wam Bóg pobłogosławił ten związek, jesteście złączeni jednym ciałem, jesteście obydwoje nowonarodzeni z wody i z ducha i jedna ze stron zaczyna cudzołożyć, nie przyjmuje upomnień i robi to nagminnie i bez opamiętania, mimo że miała wybaczone raz, tam drugi raz, wiadomo, jak my to chrześcijanie, yy, powinniśmy wybaczać i odpuszczać, bo każdy człowiek może upaść, taka jest prawda. I mimo tego, jeżeli taki człowiek nie upamięta się i dalej będzie tak robił, to w takim wypadku małżeństwo jest całkowicie anulowane wobec Boga i dopuszcza się, jest dopuszczony rozwód bez żadnego problemu, tak to powiedział sam nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, prawda? Nawet powiedział o tym, żeby właśnie w pierwszym Koryntian się nasz święty Paweł powiedział, apostoł Paweł powiedział, Tym zaś, którzy żyją w stanie małżeńskim, nakazuje nie ja, lecz Pan, ażeby żona męża nie opuszczała, a jeśli by opuściła, niech pozostanie niezamężna, albo niech się z mężem pojedna, niech też, me, niech też mąż z żoną się nie rozwodzi. No to jest właśnie do tego, co ja mówiłem, jeżeli ktoś popełni tam cudzołóstwo lub tak dalej, to żeby wybaczyć, żeby się nie rozchodzić, żeby, żeby być jeszcze w tym stanie małżeńskim, ale jeśli to jest nagminnie, to jak sam Pan Zbawiciel powiedział, że jest dopuszczony właśnie ten wyjątek wszeteczeństwa, prawda, czyli nierządu. I można, dopu- można dopuścić do rozwodu, prawda? Tak to właśnie wygląda w tej sprawie. I są również w Słowie Bożym opisane, jest trzecia kategoria tych małżeństw, którą ja powiedziałem, są małżeństwa mieszane. I te małżeństwa nie były zwiastowane właśnie przedmiotem Jezusa Chrystusa. Jak to czytałem wam prędzej z pierwszego Koryntian siedem, gdzie apostoł Paweł powiedział, mówię to wam nie ja, mówię, mówi to wam nie Pan, lecz ja. I właśnie w tej sprawie to tutaj wychodzi, nie? I w takim przypadku właśnie w takich, w takich małżeństwach rozwód jest dopuszczalny ogólnie, jeżeli jedna ze stron w ogóle nagminnie, to można odejść od takiej osoby, dać takiej osobie rozwód i na nowo można powtórnie przyjąć małżeństwo z osobą nowonarodzoną z wody i z ducha. Tak to wygląda. Strona odrodzona, jak to wygląda właśnie w tym wypadku, niewolni-, nie jest niewolniczo związana, tak? Jak w przypadku małżeństwa osób wierzących i może związać się ponownie, lecz tylko z osobą wierzącą. I jest to opisane dokładnie w pierwszym Koryntian siedem dwanaście. Pozostałym zaś mówię, nie, ja, nie Pan. Jeśli jakiś brat ma, zaś, jeśli jakiś brat ma żonę pogankę, a ta zgadza się na współżycie z nim, niech się z nią nie rozwodzi. Żona, która ma męża poganina, a ten zgadza się z nią współżycie z nią, niech się z nim nie rozwodzi. Albowiem mąż poganin uświęcony jest przez żonę i żona poganka uświęcona jest przez wierzącego męża. Inaczej dzieci wasze byłyby nieczyste, a tak są święte. A jeśli poganin chce się rozwieść, niechże się rozwiedzie. W takim przypadku brat czy siostra nie są niewolniczo związani, gdyż do pokoju powołał was Bóg, bo skądże wiesz, żono, że zbawisz męża? Albo skąd wiesz, mężu, że zbawisz żonę? Poza tym niech każdy żyje tak, jak mu wyznaczył Pan, w takim stanie, w jakim powołał go Bóg. Tak też zarządzam we wszystkich zborach. No jak widzicie, tak jak mówiłem wam na początku, są trzy kategorie małżeństw. Małżeństwa ludzi niewierzących, o której wam, które wam wyjaśniłem i przeczytałem ze Słowem Bożym, małżeństwa ludzi wierzących, nowonarodzonych z wody i z ducha, które są dopuszczalne do rozwodu pod jednym warunkiem, jeżeli dochodzi właśnie do yy, wszeteczeństwa, nierządu, różnego cudzołóstwa, tak jak wam to przeczytałem. I jest też małżeństwo ludzi nienarodzonych z wody i z ducha. Jeżeli taka osoba chce odejść od osoby wierzącej, to nie jest nią nie to osoba wierząca, nie jest nią niewolniczo związana, jeżeli taka osoba e, tak samo właśnie cudzołoży lub e, dopuszcza się jakichś różnych praktyk, nie wiem, no nawet i katuje swoją kobietę w domu, źle ją traktuje, no to przecież to jest normalne, że nie będziemy z taką osobą, mimo że ktoś, wiadomo jak jest w małżeństwach różnych, kobiety wybaczają takim, na odwrót też jest w drugą stronę, to też działa do strony mężczyzn. Druga strona wybacza takiej osobie, ale ta osoba i tak nie chce się nawrócić, robi swoje, chodzi na jakieś perwersje seksualne, robi po swojemu, żyje, nie dba w ogóle o dom, mówię, psychicznie wykańcza w domu wszystkich. Jest osobą nienowonarodzoną, no to takie małżeństwo, człowiek, osoba nowonarodzona nie jest do, zmuszona do takiego małżeństwa, może dać list rozwodowy takiej osobie, rozwieść się po prostu. No i, ale jest jeden warunek, związać się może później tylko z osobą nowonarodzoną z wody i z ducha, a później co do wody i ducha, no to już widzieliście, takie małżeństwo jest nierozerwalne, jest na, na stałe, chyba że całkowicie już w takim już małżeństwie nowonarodzonym z wody i z ducha dojdzie też do wszeteczeństwa, czyli do wszelkiej maści zdrad i tego wszystkiego. Mąż się nie upamięta, czy żona, i wtedy taka osoba po takim rozwodzie powinna zostać sama, jak jest opisane w Słowie Bożym. I na takiej zasadzie to wygląda. A co do osób niewierzących, no to tak jak mówiłem i czytałem wam ze Słowa Bożego, jest to ci ludzie tak czy tak będą się schodzić, rozchodzić, schodzić, rozchodzić. Oni są właśnie, dla nich jest prawo, tak jak czytam wam z pierwszego Koryntian, na tej zasadzie działa właśnie wobec nich prawa. My dla prawa zostaliśmy prawa zakonu oczywiście, nie dla prawa przymierza, dziesięciu przykazań, które cały czas obowiązuje, co wam też przeczytałem, że to, że to obowiązuje jak cudzołóstwo, prawda? Że to cały czas obowiązuje, tylko do tych innych restrykcji my zostaliśmy dlatego nowonarodzeni ludzi w Chrystusie, umarliśmy, Jezus Chrystus za nas umarł i my, to wszystko zostało przybite do krzyża. I my również umarliśmy dla Chrystusa, nie żyjemy już dla świata i na takiej zasadzie to działa. To jest dla nich tamto prawo i oni muszą właśnie w ten sposób. I Bóg dopuszcza również takie małżeństwa. Nie są oni też ani niewolniczo związani lub nie, no bo tak to wygląda na takiej zasadzie, prawda? Oni i tak będą robili co, co chcą, bo no co, co im powiecie? Pójdziecie do takiego ateisty i powiecie, że ale przy wejście, przestańcie, Bóg zabronił tego, przecież i tak was nie posłuchają. Prawda? Więc po tak jak było napisane, my zbiór, zbór, eklezja powinniśmy właśnie w taki sposób patrzeć na to. Na, i nie mamy osądzać też innych ludzi, bo jak powiedziane jest, yy, od osądzania jest Bóg. Możemy tylko ocenić kogoś, ale nie osądzać, bo taką miarą, jaką my mierzymy i nam odmierzą. I tak to wygląda. I nie zapominajmy również, że taka osoba właśnie, co była w takich wielu małżeństwach i robiła, co założyła i robiła, co chciała, kiedy się na, narodzi na nowo z wody i z ducha, nie zapominajmy, że po nowonarodzeniu człowiek nowym jest stworzeniem. To, co stare, przeminęło, prawda? Jak mówi Słowo Boże. I zaczyna wszystko od nowa. I tak to wygląda, więc nie możemy potępiać też takiej osoby. O, bo ktoś, tak, on był w poprzednim życiu, był tak robił, tak robił, tak robił, to teraz on musi z powrotem wrócić do tamtej osoby. Przykładowo był satanistą, jego żona też tam satanistą, odeszli od siebie i on musi teraz wrócić do takiej osoby. Nie narzucajmy takiego ciężaru komuś, bo tak właśnie Słowo Boże nie mówi, tak jak wam to przeczytałem ze Słowa Bożego. Tak dostałem na sercu, tak mi powiedział Pan poprzez swojego ducha i tak to u mnie wygląda ze Słowem Bożym. Ja to tak widzę w ten sposób. I, i tyle raczej, co chciałem wam powiedzieć. A, jeszcze co do, do sprawy małżeństwa. Też mnie się kilka osób pytało na Messengerze. Pisałem z różnymi osobami, jak to wygląda. Z, z, posłuchajcie, jeżeli wy chcecie się z kimś ożenić, tak naprawdę jesteście nowonarodzeni lub też nawet jedna osoba jest nowonarodzona, tak jak wam mówiłem, no to wystarczy taką przysięgę złożyć samemu, jeżeli kochacie całym sercem siebie, przed Bogiem. Czy Adam i Ewa mieli jakichś pastorów, księży do siebie, wokół siebie? Nie, połączył ich Bóg w jedno ciało, prawda? W jednego ducha. No tak to wygląda właśnie, nie? No a jeżeli ktoś chce sobie wziąć jakiegoś pastora, kogoś, żeby wam pobłogosławił, niech wam pobłogosławi, tylko nie dajcie się zwieść na jakieś różne praktyki typu, że musicie chodzić na jakieś szkolenia przedmałżeńskie lub tak dalej. I mówi wam to osoba, która w ogóle małżeństwa nie, nie miała, jest, żyje w celibacie lub tak dalej, no to i płacicie jeszcze za to lub płacicie za małżeństwo, no to dla mnie to jest, wygląda trochę, no dziwnie, nie? Pamiętajcie, że wy się nie, wy nie bierzecie ślubu przed człowiekiem, tylko bierzecie ślub przed Bogiem, przed Bogiem się łączycie i to Bóg was łączy, prawda? W jedno ciało, w jednego ducha. I tak samo to wygląda w temacie, jeśli... No ale to już wam mówiłem, nie będę <laughs> teraz o tym mówił, bo jeżeli ktoś chce właśnie wziąć związek małżeński, no to wystarczy tylko to zrobić przed Bogiem, szczerze, prosto z serca i na takiej zasadzie to wygląda. Nie potrzebujecie do tego nikogo. Jeśli ktoś chce, no to nie jest to też zabronione, nie? Jeżeli chcecie, żeby ktoś tam stał nad wami, wam ten, tego ślubu udzielał. Ale ja uważam, że tego ślubu wam tylko i wyłącznie udziela Bóg. Prawda? Tak to wygląda. Tak jak Adamowi i Ewie. Zastanówcie się nad tym. Możecie, ja wam mówię, wy nie musicie się z wszystkim, że wszystkim ze mną zgadzać to, co ja mówię. Ja wam mówię tylko z tego, jak mi objawił Bóg poprzez swojego ducha i na takiej zasadzie to wygląda. Tak więc to wszystko w tym temacie, co chciałem wam powiedzieć. Zachęcam was do czytania Słowa Bożego. I tam znajdziecie to, co, czego Bóg od nas oczekuje. Poznacie charakter Boga. Jest to prywatny list od Boga do nas, tak jak mówiłem to w innych już nagraniach. Zachęcam was gorąco do tego, jak i zachęcam was również do Przyjęcia naszego Pana Jezusa Chrystusa, ustanowienie Go swoim Panem, Bogiem i Zbawicielem. I uwierzcie, że od tego momentu wasze życie całkowicie się zmieni. On wejdzie, wejdzie w momencie, kiedy Go zaprosicie do swojego życia, kiedy ustanowicie Go swoim Panem, wyznacie Mu swoje grzechy. Wasze życie zacznie się na nowo, wasze grzechy zostaną wam wybaczone, zaczniecie nowe życie z waszym Bogiem, dostaniecie dar Ducha Świętego i wszystko wam się pozmienia, wasze wszystkie trudy, cierpienia, choroby, wszystko od was odejdzie. Zachęcam was do tego gorąco. Ja wiem po sobie, jak to było, jakim ja byłem człowiekiem, jakim ja jestem teraz. Ja was nie muszę do tego też przekonywać, bo obojętnie co bym wam powiedział. Większość ludzi może mi w ogóle w nic nie uwierzyć. Po owocach poznacie owoce czynów i owoce są też Ducha Świętego i po takich owocach rozpoznacie człowieka, czy ta osoba jest nawrócona, czy nie. I w ten sposób też właśnie jest to dowód na to, że nasz Pan Zbawiciel Jezus Chrystus żyje, istnieje i On działa w życiu każdego człowieka, jeżeli ktoś go tylko wpuści i zaprosi do swojego życia. Zobaczcie po mnie. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.